Dawno temu w Chinach żył rolnik. Pewnego dnia stracił jedynego konia. Jeszcze tego samego dnia sąsiedzi zebrali się, żeby go pocieszyć. Mówili, jakie to nieszczęście spadło na ciebie. Lecz on stwierdził tylko, być może. Następnego dnia koń powrócił, przyprowadzając za sobą sześć kolejnych. I znów sąsiedzi odwiedzili rolnika, tym razem uradowani, mówiąc mu, to wspaniale, a on odparł tylko, być może. Parę dni później syn rolnika, próbując osiodłać jednego z dzikich koni, spadł i złamał nogę. Wieczorem sąsiedzi przyszli do domu rolnika, ubolewając nad losem jego syna. Pytali, czyż to nie wielki pech? Lecz on odpowiedział jedynie, być może. Kolejnego dnia w wiosce pojawili się cesarscy wysłannicy, przeprowadzając pobór do wojska. Jednak syn rolnika ze względu na swój stan zdrowia został pominięty. Kiedy sąsiedzi pojawili się uradowani, pytając go, czy nie uważa, że los się do niego uśmiechnął, usłyszeli po raz kolejny: być może. Cała natura naszego świata to całkiem skomplikowany mechanizm, w którym ludzka złożoność jest tylko jednym z wielu czynników. Niemożliwym jest więc z całą pewnością stwierdzić, czy jakiekolwiek zdarzenie jest dobre lub złe, ponieważ nigdy nie wiemy, jakie będą jego późniejsze konsekwencje.